Lubińska policja w ciągu dziesięciu minut zatrzymała dwóch nietrzeźwych kierowców autobusów.
W miarę możliwości jest kierowany patrol na miejsce, aby zatrzymać taki pojazd do kontroli.
Lubińskie przytulisko Świętego Brata Alberta ma już dwadzieścia lat.
Generalne remonty podłogi, ściany, sufity.
Jest piątek, siódmego czerwca, Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. Kierowca autobusów na policyjnym celowniku. Lubińska drogówka podczas ostatniej porannej akcji na drogach w ciągu zaledwie dziesięciu minut zatrzymała dwóch nietrzeźwych kierowców autobusów. O nieodpowiedzialności i braku wyobraźni kierowców przewozów pasażerskich jest coraz głośniej. Policja apeluje do pasażerów, by zgłaszali wszelkie odbiegające od normy zachowania kierujących i podejrzenia o prowadzeniu przez nich pojazdu na podwójnym gazie. Lubińska drogówka rozpoczęła akcję alkohol i narkotyki o godzinie piątej rano. W ciągu zaledwie dziesięciu minut patrol zatrzymał dwóch nietrzeźwych kierowców autobusów. Pierwszy z nich, czterdziestoośmioletni polkowiczanin, miał blisko cztery dziesiąte promila alkoholu w organizmie, natomiast drugi, sześćdziesięcioczteroletni mieszkaniec Lubina, z ponad promilem alkoholu, próbował uniknąć kontroli.
Jak tłumaczył się policjantom, widział on wcześniej, że na drodze krajowej numer trzy są dokonywane kontrole kierowców autobusów, więc postanowił zmienić trasę swojego przejazdu. No niefortunnie, gdyż na tej trasie przejazdu również znajdował się patrol ruchu drogowego. Ten kierowca został zatrzymany do kontroli.
Tym razem kierowcy nie spowodowali wypadku, być może tylko dzięki temu, że dalej już nie pojechali. Funkcjonariusze nie są jednak w stanie wychwycić wszystkich nietrzeźwych kierujących za kółkiem. Stąd apel do pasażerów.
Coraz częściej właśnie pasażerowie dzwonią do dyżurnego naszej jednostki, że jadąc busem czy też autobusem zachowanie kierowcy jest co najmniej dziwne, nie, nie takie jak powinno być, że na przykład kierowca przyspiesza, hamuje, jedzie nierówno. I takie zaobserwowane sytuacje pasażerowie zgłaszają do nas. Wtedy oczywiście niezwłocznie w miarę możliwości jest kierowany patrol na miejsce, aby zatrzymać taki pojazd do kontroli i kierowca jest sprawdzany.
Tym razem obaj kierowcy stracili prawo jazdy. Pierwszemu grozi kara grzywny, drugiemu natomiast nawet dwa lata pozbawienia wolności. czternaście pięćdziesiąt miesięcznie za odbiór posegregowanych odpadów zapłacą mieszkańcy Związku Gmin Zagłębia Miedziowego, którzy prowadzą gospodarstwa jednoosobowe. Zgromadzenie Z G Z M mogło wprowadzić pięćdziesięcioprocentowe ulgi dla osób samotnych dzięki zmianom w ustawie śmieciowej, które pozwalają mieszać metody naliczania opłat. Związek szacuje, że gospodarstw jednoosobowych ma na swoim terenie około trzy i pół tysiąca.
Z G Z M z czterech metod naliczania opłaty śmieciowej, jakie podaje ustawa, zdecydował się na miesięczną opłatę od każdego gospodarstwa domowego, niezależnie od ilości osób, metrażu nieruchomości czy ilości zużywanej wody. Przed marcową nowelizacją prawa śmieciowego, jeśli już zdecydowano się na określoną metodę i kwotę, musiała ona być taka sama dla wszystkich mieszkańców. Było to szczególnie krzywdzące dla osób samotnych prowadzących gospodarstwa jednoosobowe.
Po wielu uwagach ustawodawca zmienił, pozwolił na e, z różnych metod liczenia i oczywiście cały czas za tym optowaliśmy od początku, żeby można było wydzielić te gospodarstwa w naszym systemie jednoosobowe. No i się udało, tak? Jest pięćdziesiąt procent mniej niż w innych gospodarstwach i myślę, że to jest z korzyścią taką dla, dla wielu mieszkańców. Gospodarstw sprzętowych jest dużo, tych samotnych, zwłaszcza emerytek, nie mówię nawet emerytów, bo bardziej emerytek, to panie jednak dłużej zdecydowanie żyją i to będzie z korzyścią dla tych mieszkańców, dla, dla tych ludzi.
Zmiany w prawie pozwoliły samorządowcom na bardziej elastyczne podejście do kwestii opłat za odpady komunalne. Żeby jednak mieszkańcy, których dotyczy sprawa, mogli od lipca płacić połowę stawki, muszą najpierw jeszcze raz wypełnić deklarację. Zostało niewiele czasu, uchwała zgromadzenia uprawomocnia się przez dwa tygodnie. Jeśli wojewoda dolnośląski podpisze ją odpowiednio szybko, zainteresowani sprawą mieszkańcy będą mieć około tygodnia na zadeklarowanie ulgowej opłaty.
szóstego marca dopiero zmieniła się ustawa. Musieliśmy znaleźć metodę na zmianę naszych uchwał, na zmianę tych deklaracji, żeby nie dotknąć tych kilkunastu tysięcy deklaracji ludzi, którzy już złożyli i będą płacić dwadzieścia dziewięć złotych, bo to byłaby tragedia, gdyby znowu wszystkich zapraszać do związku. A więc pierwsze zgromadzenie, poprzednie zgromadzenie już to zapowiedziało, pamiętacie Państwo, wówczas nie można było tego jeszcze uchwalić. Dzisiejsze zgromadzenie już to uchwaliło, teraz wszystko w rękach wojewody i mieszkańców.
Na terenie związku funkcjonuje około trzy i pół tysiąca gospodarstw jednoosobowych. Miesięcznie będzie od nich wpływać do budżetu Z G Z M o połowę mniej pieniędzy. Mimo że nowy system gospodarowania odpadami wymaga ogromnych nakładów finansowych, przewodniczący związku zapewnia, że mogą sobie na taką obniżkę pozwolić.
Związek na to stać, bo już wiemy, jaki będzie ten największy koszt, który poniesiemy wywozu i zagospodarowania naszych odpadów. To będzie około cztery i pół miliona złotych rocznie. Drodzy Państwo, to jest cena, yy, powiem tak, dużo niższa niż u naszych sąsiadów i z tego się bardzo cieszymy. I, i dlatego widzimy, że jeśli ludzie będą płacić, bo jeszcze mogą być tacy, którzy nie zapłacą, to nam wystarczy tych pieniędzy.
Dla pozostałych gospodarstw domowych wysokość opłaty się nie zmieni. Wynosi ona z segregacją dwadzieścia dziewięć złotych, bez segregacji pięćdziesiąt osiem. Jednocześnie Z G Z M przypomina, że termin składania deklaracji dla wszystkich właścicieli nieruchomości zamieszkałych został przedłużony do końca czerwca.
Budynek warsztatów terapii zajęciowej Przytulisko Fundacji imienia Brata Alberta w Lubinie przeszedł gruntowny remont. Dom nazwany imieniem Dzieci Kresów został poświęcony i uroczyście otwarty. Modernizacja pomieszczeń, w których odbywają się warsztaty, była niezbędna po tym, jak trzy lata temu doszło tu do poważnej awarii sieci wodociągowej. Odnowiony budynek cieszy oko mieszkańców, a przede wszystkim korzystających z jego pomieszczeń terapeutów i podopiecznych. Przytulisko obchodzi w tym roku dwudziestolecie istnienia.
Tak wygląda nowo wyremontowany budynek warsztatów terapii zajęciowej imienia Dzieci Kresów w Lubinie. Modernizację przeszły wszystkie pomieszczenia, są więc nowe okna, podłogi. Odmalowano także cały budynek.
Bardzo dużo trzeba było zrobić, praktycznie wszystko, od dachu począwszy po kondygnację najniższą. Koszt wyniósł, tak całościowo nie mogę powiedzieć dokładnie, ale myślę, że ponad trzysta tysięcy, około trzystu tysięcy złotych. Zaczęliśmy od dachu, bo mieliśmy nieszczęście trzy lata temu, że nas podczas tej takiej zimy groźnej pękły nam rurki, zalało nam cały budynek, więc jest generalne remonty podłogi, ściany, sufity.
Kapitalny remont był możliwy dzięki wsparciu finansowemu sponsorów, władz miejskich i powiatowych.
Ten dom był bardzo zrujnowany, udało nam się to przejąć już na własność i dzięki darczyńcom z całej Polski i z zagranicy, Państwo tam zobaczycie ogromną listę darczyńców, ten dom został wyremontowany całkowicie społecznie i szukaliśmy patrona. I wtedy po rozmowach i z rodzicami, i ze środowiskiem, ze względu na to, że tu jest tak dużo kresowian, część mojej rodziny też właśnie tutaj mieszka, na, chociaż ja jestem z Krakowa, no ustaliliśmy, że to imienia dzieci Kresów, tych dzieci, które zginęły na Syberii, w Kazachstanie.
Od czternastu lat organizujemy Bal Polski w Brukseli. Jego głównym celem jest promocja Polski, bo takie jest zadanie Polskiej Organizacji Turystycznej. Chodzi o to, żeby turystycznie rozwijać Polskę wśród obcokrajowców. Ale drugim celem, który tak naprawdę jest dla nas równie ważny, to zbieranie funduszy dla instytucji charytatywnych, przede wszystkim dla Fundacji Brata Alberta. Bal istnieje od czternastu lat i od czternastu lat pieniądze, które uzyskujemy, właśnie przekazujemy tutaj.
Lubińska filia Fundacji imienia Brata Alberta powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Od tej pory prowadzi dwie placówki dla osób niepełnosprawnych. Jedna to dzienny ośrodek adaptacyjny, druga warsztaty terapii zajęciowej. Blisko pięćdziesiąt osób w wieku od dwudziestu dwóch do pięćdziesięciu trzech lat korzysta tu między innymi z muzykoterapii, hipoterapii. Podopieczni uczą się również podstawowych czynności ułatwiających im codzienne funkcjonowanie.
Bardzo kochają tu przychodzić i jak zamykamy na cały sierpień, bo to jest przerwa wakacyjna, to już ostatni dzień jest smutny. Wprawdzie robimy taką zabawę na pożegnanie, ale już wszyscy bardzo tęsknią, już nie mogą się doczekać, kiedy będzie wrzesień.
Oczywiście należy to wspierać. Ci ludzie mają w sobie serce, mają w sobie energię, mają zapał.
Nie mają może do końca wszystkiego zdrowia. No niestety trzeba ich wspierać, trzeba im pomagać. Ten kolejny dom jest właśnie tego przykładem.
Fundacja imienia Brata Alberta w Lubinie prowadzi także hostel zapewniający całodobową opiekę osobom, które znalazły się w sytuacji kryzysowej. W planach filii w Lubinie jest również stworzenie domu pobytu stałego.
Debiut paraolimpijskiej dyscypliny w Lubinie. Niepełnosprawni z sześciu miast naszego regionu wzięli udział w pierwszym regionalnym turnieju bocci. Sport dla każdego. O tytuł najlepszej drużyny rywalizowali uczniowie między innymi z Lubina, Jawora, Świebodzic i Wrocławia. Dzisiejszy turniej kończy czterodniowe obchody trzynastej edycji Dni Godności Osób Niepełnosprawnych.
Boccia to dyscyplina paraolimpijska. Ma proste zasady i nie stawia graczom żadnych ograniczeń wiekowych i sprawnościowych, o czym można było się przekonać podczas turnieju. W zawodach wzięły udział osoby o różnym stopniu niepełnosprawności, również te, które poruszają się na wózkach inwalidzkich.
Celem ogólnie gry jest integracja dzieci, uspokojenie ich, dać, danie im satysfakcji z tego, że one coś zrobiły. Potrafią zaistnieć, zaistnieć, pokazać się i to jest dla nich bardzo ważne.
To polega, że y, te piłki y, kolorowe i niebiesko, y, niebieskie i czerwone muszą być y, jak najbliżej piłki białej. I które są najbliżej, y, ta drużyna dosta- otrzymuje punkt. Trochę to jest takie skomplikowane, bo to trzeba trochę pomyśleć, taktykę, jak tą piłkę y, przejąć. Oczywiście no, nam się udało na jakoś wygrać z, z drużyną.
Dzisiejszy turniej był okazją nie tylko do rywalizacji, chodziło nam przede wszystkim o integrację zawodników, mówią organizatorzy imprezy ze stowarzyszenia A Tacy Sami.
Pojechałam z naszą drużyną ze szkoły e, i z członkami stowarzyszenia do Zielonej Góry, zostaliśmy zaproszeni. I po raz pierwszy tam zobaczyłam tą grę. I, yy, i stwierdziłam, że faktycznie to jest gra dla każdego, dla każdego, dla każdej osoby, dla osoby zdrowej i dla każdej niepełnosprawnej osoby w naprawdę bardzo dużym stopniu niepełnosprawności. I postanowiłam, że wracamy do Lubina i musimy wprowadzić w Lubinie taką dyscyplinę dla osób niepełnosprawnych.
Turniej był ostatnią imprezą w ramach trzynastej edycji Dni Godności Osób Niepełnosprawnych.
Myślę, że w ogóle u nas w naszym mieście, jeżeli chodzi o, o opiekę i, <clears throat> i, i sprawowanie, no nie wiem, nadzoru nad osobami niepełnosprawnymi, to ta cała maszyna tak jest naprawdę bardzo dobrze rozwinięta, cała opieka nad osobami niepełnosprawnymi. W tym roku w ramach godności, Dni Godności Osób Niepełnosprawnych podjęliśmy trochę inne działania, trochę zmieniliśmy, bardziej nastawiliśmy się na działania wprost z uczniami, na integrację dzieci niepełnosprawnych z, z dziećmi ze szkół ogólnodostępnych.
Imprezę zorganizował Zespół Szkół i Placówek Oświatowych w Lubinie i Stowarzyszenie A Tacy Sami przy wsparciu finansowym miasta i powiatu lubińskiego.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.